Dzień dobry Państwu, nazywam się Łukasz Konopacki i chciałem Państwu opowiedzieć historię cmentarza z okresu I wojny światowej w Parku Skierniewickim koło Torów. Obiektem moich zainteresowań są cmentarze i to dość szczególne, ponieważ to są to cmentarze wojenne, a konkretnie wojenne z okresu I wojny światowej na terenie Skierniewic i okolic. W Skierniewicach mało kto o tym wie, ale istnieje przynajmniej 8 miejsc, na których chowano żołnierzy i ofiary wojny w czasie I wojny światowej. Jednym z takich miejsc jest cmentarz położony w Parku Skierniewickim, w jego północnej części, blisko torów kolejowych. Cmentarz ten powstał na przełomie roku 1914 i 1915 w czasie bitwy nad Rawką. I chowani tam byli żołnierze, którzy zmarli w lazaretach, czyli w szpitalach wojennych wojskowych, które znajdowały się między innymi w dawnym dworcu carskim, który jest położony jakieś 100 metrów od miejsca tego cmentarza. Na cmentarzu tym pochowano około 180 żołnierzy, z czego większość ich, bodajże 157, należało do armii niemieckiej, natomiast około 20 byli żołnierzami armii rosyjskiej. Cmentarz w parku przetrwał cały okres I wojny światowej, czyli do listopada 1918 roku oraz dużą część okresu dwudziestolecia międzywojennego. Dlatego mówię dużą, że dokładnie nie wiemy i nie możemy w 100% potwierdzić, jakie były do końca jego losy. W czasie, kiedy dokonywano pierwotnych pochówków, czyli pochówków osób bezpośrednio zmarłych, a nie pochówków przenoszonych z jednego cmentarza na drugim, czyli w latach 1914-1915, niewiele dbano o kształt cmentarza. Groby były ustawione w rzędach na osi wschód-zachód. Groby były pojedyncze oraz zbiorowe, na których ustawiano jeden krzyż i w zależności od tego, ilu tam poległych czy zmarłych spoczywało, na ramionach tego krzyża umieszczano napis z nazwiskami i danymi o tych zmarłych. W ten sposób powstało 6 bodajże czy 7 rzędów grobów. Od strony północnej, czyli od strony torów kolejowych, postawiono kamienny pomnik, ku czci tym poległym. Nie wiemy dokładnie, kiedy to się stało, natomiast istnieje w zasobach Muzeum Wojska Polskiego zdjęcie cmentarza Skierniewickiego, który już wyglądał zupełnie inaczej. Na tym zdjęciu widzimy te dwa słupki, które zachowały się jako jedyna dzisiaj napowierzchniowa oznaka tego cmentarza. Dwa słupki bramy wejściowej od strony wschodniej, natomiast od strony zachodniej na końcu alei przebiegającej przez środek cmentarza widzimy pomnik o nieco innym kształcie, wykonany najprawdopodobniej z betonu, z motywami krzyży dość specyficznymi, takie jakie w swoich dokumentach i w swoim logo używała niemiecka organizacja Volksbund, która zajmowała się grobami poległych niemieckich żołnierzy od okresu I wojny światowej i zajmuje się tymi grobami praktycznie do dzisiaj. Po pomniku ani jednym, ani drugim nie ma śladu. Obecnie nie ma też śladu po grobach. Teren jest wyrównany, nasypano na niego trochę ziemi. Nawet w jednej części cmentarza przedsiębiorstwo wodociągów miejscowe wykopało sobie studnię, z której czerpiemy wodę dla miasta. Te dwa zdjęcia, czyli cmentarza pierwotnego i późniejsze cmentarza po przebudowie, wskazują, że w pewnym momencie przeprowadzono modernizację tego cmentarza. Starano się mu nadać kształt zbliżony do prostokąta, jak również uporządkować groby, alejki i inne i jego otoczenie. Z tamtego czasu, z tego remontu zachowała się część zieleni. Otóż w czasie, kiedy zbudowano ten nowy pomnik i nowe wejście na cmentarz, granice cmentarza oznaczono żywopłotem bukowym. Jako relikty tego żywopłotu są dzisiaj nasadzenia buku, dzięki którym można odnaleźć w terenie granice tego założenia cmentarnego. Nie wiadomo, kiedy dokładnie wykonano ten remont. Wiemy z dokumentów niemieckich, że jeden z remontów tego cmentarza był wykonywany przez władze polskie w 1926 roku. Natomiast plan cmentarza z 23 roku wskazuje, że remont ten był chyba jednak wykonany trochę wcześniej. W tej chwili na jednym ze słupków wejścia widnieje tablica, na której widnieje napis, że w tym miejscu zostali pochowani polscy żołnierze z 1920 roku. Nie istnieją żadne dokumenty ani żadne dowody, które by wskazywały, że w 1920 roku chowano tutaj żołnierzy polskich. Skąd się wzięła ten mit o pochowaniu żołnierzy polskich na tym cmentarzu? Otóż Najprawdopodobniej padła taka propozycja, żeby w cmentarzu wojennym w Wyszkowie lub w okolicach Wyszkowa, gdzie byli pochowani ci młodzi skierniewiczanie, ekshumować tych ludzi i przenieść ich do Skierniewic. Niemniej jednak do tej ekshumacji zbiorowej nie doszło, chociażby z tego względu, że to ciało w dalszym ciągu jest w gestii decyzji władz wojskowych. Tylko na podstawie porozumienia między rodziną tego poległego a władzami wojskowymi, które władają tym cmentarzem wojennym, jest możliwa ekshumacja. Na tablicy tej istnieje też informacja, że w 1934 roku cmentarz został przeniesiony na inny cmentarz wojenny do Kamiona nad Rawką. Rzeczywiście najprawdopodobniej dokonano takiej ekshumacji, jednak niemożliwe jest, aby ta ekshumacja była dokonana w 1934. A to z tego względu, ponieważ dokumenty z połowy lat 30., czyli roku 35, 36, dalej wskazują na ten cmentarz jako cmentarz nieekshumowany. Jeżeli taka ekshumacja nastąpiła, to nastąpiła trochę później. Dlaczego kwestia utrzymania i historii cmentarzy wojennych wydaje mi się ważna? Przede wszystkim jest to sprawa ludzkiej przyzwoitości. Szacunek do szczątków ludzkich jest wykładnią szacunku do człowieka. Kto nie szanuje szczątków ludzkich, nie szanuje człowieka w ogóle. Podsumowując to, co do tej pory powiedziałem, dość istotną rzeczą jest pytanie, czy ten cmentarz dalej w tym miejscu istnieje, czy też już został całkowicie gdzieś przeniesiony. Należy przypuszczać, mając również na uwadze inne cmentarze, które teoretycznie też zostały ekshumowane, niemniej jednak te szczątki się tam zdarzają, że i tutaj w Skierniewicach część tych szczątków pozostała na miejscu. Niemniej jednak najprawdopodobniej cmentarz ten został ekshumowany i oficjalnej buchalterii miejsce to już nie jest cmentarzem, lecz jest miejscem po cmentarzu. Dlaczego tak można twierdzić? Otóż gdyby nie było jakichś przesłanek do twierdzenia, że ten cmentarz jednak został wyekshumowany, w okresie II wojny światowej Niemcy by go odtworzyli tutaj w tym miejscu i zmusili ludność polską do opieki nad nim.
Dziękuję Państwu za uwagę i poświęcony czas.